Do tego, że dobrze jest, jak jest. Ciągle chcemy więcej i więcej.
Ale jaki oni matching, nie?
Chcemy, żeby się rozpadało.
Czarne, białe spodnie.
Nie potrafimy się czasem zatrzymać i pomyśleć o chwili, która właśnie nam towarzyszy, a czasem wystarczą nam tylko one i te osoby, które mamy obok siebie.
No, coś tu jest. A to było planowane wcześniej.
To tyle z mojej gadki, trochę się rozgaduję, ale tak mam. I zagramy teraz bardzo dla mnie emocjonalny numer, czyli Byle było nam. Dzięki. Zostań na dłużej, wiesz, bez ciebie to nic. Zostań we mnie już, zamieszkaj od dziś. Czy tylko zgubiłem się w błękicie tych chwil? Czy może już tak ma być? Być. Byle było nam tak jak dziś, przez miliony lat. Tak jak dziś, nawet w zły sen ja pójdę za tobą. Byle być tam, tam gdzie ty. Byle było nam tak jak dziś, z tobą zawsze chcę. Tak jak dziś, nawet gdy deszcz, ja pójdę za tobą. Byle być tam, tam gdzie ty. Ta cisza zaplata nam dłoń po świt. Opada poranna mgła, a wszystko to my. I znika znów ze mnie strach, bo jesteś tu, gdy zatrzyma się cały świat. Jeśli jutro nie nadejdzie, ja będę blisko, tuż o krok, byś znowu czuła się bezpiecznie, gdy w końcu spotkasz moją dłoń. Byle było nam tak jak dziś, przez miliony lat. Tak jak dziś, nawet w sen ja pójdę za tobą. Byle być tam, tam gdzie ty. Byle było nam tak jak dziś, z tobą zawsze chcę. Tak jak dziś, nawet gdy deszcz, ja pójdę za tobą. Byle być tam, tam gdzie ty.
Byle było nam tak jak dziś, przez miliony lat, tak jak dziś, nawet zły sen, ja pójdę za tobą, byle być tam, tam gdzie ty, byle było nam tak jak dziś, z tobą zawsze chcę, tak jak dziś, nawet gdy deszcz, ja pójdę za tobą, byle być tam, tam gdzie ty.